Cześć, siemanko, z tej strony Emergency Człowiek, a dzisiaj będziemy sobie wykonywać questy, które mamy tutaj właśnie. O, właśnie te. Yy, I co? No, lecimy do pierwszego. Musimy jakieś prezenciki dowieść i teraz prawdopodobnie jedziemy tak, tutaj, żeby je odebrać. Chyba, tak mi się coś zdaje, lecz nie wiem. No dobra. Ale ciekawy jestem, czy będzie więcej tych questów, czy to jest jeden. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy sobie właśnie w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i zostawić lajka po więcej takich filmów. A my już prawie jesteśmy. Błagam, nie czerwone, nie czerwone. Zdążyliśmy. Dobra. Okej. To skręcamy. Migacz, pyk, pyk, pyk. Hamujemy, okej. I mamy się zatrudnić? Czy co? No, mamy się zatrudnić, okej, jestem. I wybierzmy sobie jedenaście kilometrów, okej. Co teraz? Mamy wypełnić auto. Ja za bardzo tutaj nie gram na tirowca, czy jak to się tak mówi, nie wiem. I mamy tam dowieść paczuszki i na tym właśnie polegają questy w sumie. Więc jedziemy, ro-, rozdajemy paczuszki i ciekawy jestem, czy będzie więcej tych questów, nie? No nie wiem. Mamy zielone, migacz. O, jakbym obdarł samochód tak, to by szef nie był za miły, no chłopie. Co ty robisz, Maniek? Uderzę specjalnie, nie? No. <laughs> No, będą mi tak robić, kurde, głupcy. No i właśnie to są jedni z gorszych ludzi na serwerze Emergency Hamburg. I będą jechać, nie? No co jest? Każdy we mnie wjeżdża. Halo! Nie wiem. O co tu chodzi?
Patrzcie, nie? No, dobra, postoimy sobie. No i puścił mnie. Dobra. Czemu tego tira nie denerwują, tylko mnie akurat. Nie, ja, ja sobie poczekam, ja mam czas. Se uderzajcie. Nie, słuchajcie, widzimy się, jak coś tutaj się poluzuje. Ja zobaczę, o co im chodzi, nie? Dobra, słuchajcie, uciekłem. On tutaj utknął, jeden z nich, bo wepchnąłem go na kamień, ale drugi mi tutaj nie do farca. Tutaj chyba rozwalił się. No tak się z nimi tutaj tak klepię. Ale nie wiem, o co im chodzi. Napisałem what i nic. Jeszcze utknąłem. No pomagaj mi, typie. A dawaj, uderz, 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 no. No, no, super, super. Niby utrudniałem, a jednak pomagałem, nie? Dobra, czekamy na zielone. Dobra. No jedź, mordo, jedź, jedź, jedź. Jak migaczy nie włączę. W sensie, nie wiem czemu nie włączę. Nie włączę. Na razie nie jadą. To chyba dobrze. No. Chyba im się znudziło. Tylko tam raz wyszłem i napisałem, o co chodzi. Nie odpisali mi. Oni się tam zaczęli śnieżkami rzucać, więc ja szybko odjechałem. I uciekłem. Gdzie indziej. Na zielonym! Ale dobrze, że nie wyjechałem, nie wjechałem tutaj z nimi, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent by mi zablokowali wyjazd. Bo tutaj jak ktoś zablokuje wyjazd, no to już się nie wyjedzie, no. Dobrze, że chłop nie jedzie za mną. Uh, nie ma ich, no. Dobra. Mamy y, szósty jakby quest z ośmiu. Tak to może nazwę. A nie, tam też byłby wyjazd. Aha. Chyba że tam też. Nie wiem. No i po co mi chłop blokuje? Naprawdę. Ci ludzie czasami lubią robić na złość.
Dobra. No jestem ciekaw z tymi questami, jak to wygląda. Dobra. Tutaj naprawia, kolej by nie działała, w sensie te zamykanie tych, no. No to coś. Gdzie jest strzelanina? O nie, dobij. Banku. Dajmy na przykład ten, żeby tego ostatniego questa zrobić. Tam gdzieś mamy dojechać, więc sobie tu pojedziemy. Dobra, tak ominiemy, bo nie chce mi się czekać. Prędkość. No i oczywiście wiedziałem. Tutaj liczą nawet o jeden kilometr przekroczenie prędkości już liczą, nie? Dobra, mamy osiem z ośmiu questów. Teraz tylko dokończę. Nie. Teraz się wypisać trzeba. Dobra, wyjadę już tędy. Czy się nie da? No nie da się. A dało się. Kiedyś się dało wyjechać drugim. Myślę, że naprawili to. No z tego się nie spodziewałem. No. Czy naprawdę oni nie mogli najpierw mi tam dać, żebym tam dojechał, a potem tam? Bo te, te, to, to by sensu nie miało. Przecież. Ja.
O, dziwne. Dobra, my nie chcemy. Włączymy sobie to. Close quest. Dobra, idziemy się wypisać. Sorki, widzowie, ale ktoś dzwoni. Ja odrzucam. Przepraszam, nie wyciszyłem sobie telefonu, myślę, że mi wybaczycie. I właśnie mam zniszczony telefon, więc sobie zadzwonimy po A D C, żeby przyjechał mi pomóc, albo po prostu wyjdę i wejdę, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, słuchajcie. Ogólnie, jak pamiętacie, ostatnio ym, y, byliśmy przy tym takim tym bloku i y, tam łapaliśmy tego złodzieja, lecz nie mogłem tego nagrać, bo mi się wyłączył komputer, nie mogłem, w sensie nie wyłączył komputer, a Roblox, nie mogłem zainstalować Robloxa, ym, nie zainstalować, a włączyć, y, więc teraz właśnie powracam i robię na nowo. Ym, I już wiem, co trzeba zrobić, trzeba ich zaaresztować. Mogłem czytać. Więc tutaj szukamy najpierw. Tu jest. Mamy go, wyciągamy kajdanki i aresztujemy go. Dobra. No. Jedziemy do drugiego tam gdzieś. Dobra. I zobaczymy. Dobra. Może na sygnałkach. Że uwaga, uwaga, jadę, jadę. Robię questy. Dobra, podjeżdżamy już. A to dalej jest, aha. Dobra. Troszeczkę przyciszę. Ojej, dobiłem. Dobra. I gdzieś tutaj niby jest ten typek. Obstawiam może, że będzie właśnie tutaj. Mam jakieś coś. O. W ogóle kamerka mi się zepsuła. Jak chodzę. No teraz. Czekajcie. No, nie wiem, kamerka mi się rozwaliła. W sensie nie kamerka, a chodzenie. E, dziwne, czekajcie. Dajcie mi minutę.
Dobra, już to chyba. No nie, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Na W A S D. Dobra. Trudno. No nie mam siły, dobra. Tak dziwnie będę chodził czasami. Bo ja e, chodzę W A S D. A ja nie chodzę strzałkami, nie wiem w ogóle, czy da się tak chodzić. W sensie na pewno się da, ale nie wiem, kto tak chodzi. Więc tak dziwnie będę chodził troszkę. Na F dwa, jak, jak przyciszam tam na dole, to właśnie mi się tak dzieje, nie wiem. Ale podgłośnie. Ej, ej, ej. Ej, proszę pana. Proszę pana, ej, ej. No. Dobra, lecimy do kolejnego. Tu mamy niedaleko. I już go widzę tutaj. Chyba. Tak. Dobra. I mamy go. W ogóle nie wiem, czy mnie słyszycie inaczej, ale mikrofon mi się popsuł. Ale na następny raz po, postaram się go naprawić, bo mówię, nie nagrywałem z dwa dni od ostatniego tego klipu. Y, y, właśnie, bo mówię, mi się rozwaliło to, mik- mikrofon mi się rozwalił i po prostu y, możecie mnie troszeczkę dziwnie słyszeć, ale mm, to tam zaraz tam oddam do pana i naprawię. Tam niedaleko mam tego, co naprawia, więc tyle dobrze. Dobra. Lecimy. Więc mówię, jak mnie dziwnie słyszycie, to sorry. Dobra. Ojej.
No i mi się samochód rozwalił, ale to jest ostatni chyba. Tak. Gdzieś tutaj. Nie, mów, myślę, że mi wybaczycie z tym mikrofonem, nie? Tu nie ma. Tam, tam jest, dobra. Okej. Stój, policjo! Dobra, to nie jest on, a X D. Tutaj. Zobaczymy tam. Tutaj nie ma. O, jest tu. Dobra, i mamy zrobione. I mamy dojechać na jarmark. X D. Mm. Nie, ja nie wiem, co z tym mikrofonem, nie? Ale myślę, że się naprawi. Ale wybaczcie mi, błagam, wybaczcie mi i będzie git, nie? Tak dziwnie. Ju. Dobra, jedziemy na jarmark. Dobra. Do tej babki musimy iść. Jak oglądaliście z eventu filmik, to powinniście, powinniście wiedzieć, do czego ta babka służy. Ja myślę, że to jest złodziej. Dobra. Siły nie mam. Dobra. I tutaj oddajemy close quest. Dobra. I uwaga, zrobione. Dobra. Dobra, to by było na tyle z questów. Jeżeli jeszcze będą, no to na pewno zrobię filmik. To by było na tyle. Siema.